Niezła piłka i bramka, gol! Jest prowadzenie gospodarzy. Bartosz Kwiecień został na linii bramkowej.
Włączył się w pełnym biegu. Jeszcze taki trochę skręcony.
Bez asyst. Piłka dokręcana w stronę bramki Sujeckiego. Jest gol? Tak jest, jest bramka. Ta piłka wygarnięta już spoza linii bramkowej. Swój plan doprowadza do wyrównania. Siplak. No i jednak błąd. Błąd Sujeckiego. To była piłka, wydaje się, jednak do obrony. Kakabadze rozpoczyna kontrę Resovii. Za chwilę może być prowadzenie gospodarzy. Pedro Vieira. Vieira i bramka, jest odpowiedź po kilkudziesięciu zaledwie sekundach.
Tak się znika, to oczywiście był dobry pomysł.
Sujecki z problemami, to będzie gol na 2-2. Jest bramka Siplaka, gol numer 2. Bardzo
Do złapania, nawet do po prostu wybronienia. To jest dokładnie, on chciał tą piłkę łapać.
gry w pierwszej części spotkania. Piłka trafia w rękę Macieja. Konoplianka trafia precyzyjnie tuż przy słupku. Cracovia prowadzi.
Ale blisko był Sujecki. Jakiś bardzo silny, ale piłka idealnie uderzona. Ona trafiła w boczną siatkę.
Z narożnika. Mróz i bramka, jest gol, jest wyrównanie, 53. minuta meczu. Mateusz
W drugą połowę też bardzo dobrze zdobywa bramkę, chociaż tutaj, no nie, myślałem, że wyszła ta piłka tutaj przy tym podaniu Mroza za linię końcową, ale nie, bo taka rotacja była nadana.
Świetnie to zamykał. Marek Mróz, Wasiluk, ależ uderzenie słupek, jeszcze nie koniec, jest gol! Jest bramka, 84. minuta spotkania, Górski.
Ali Rzeszów i teraz ponownie w tak ważnym momencie po prostu Górski pakuje piłkę do siatki, ale trzeba mieć pretensje do obrońców.